Cześć, witam wszystkich, z Wami Tarot Warsaw. Zobaczymy, co podpowiedzą moje karty w tygodniu od 14 do 20 kwietnia. 14 kwietnia będzie czekała na nas pełnia w wadze. Będzie to tak zwana mikropełnia, co oznacza, że będzie ona rozmiarów mniejszych niż zwykła pełnia, jednak będzie miała dużo potężniejszy wpływ na nas wszystkich. Oczywiście możecie zobaczyć mój post na Instagramie, link będzie pod opisem tego filmiku. Przypominam, że będę czekała na Was już w ten weekend w Katowicach 12-13 kwietnia na EzoFeście. Będziecie mieli świetną okazję zobaczyć mnie na żywo, zdobyć odpowiedź na jedno pytanie w gratisie, a dodatkowo będę czekała na Was kilka fajnych niespodzianek. Do zobaczenia. Witam Skorpiony. To jest Wasz tarot na następny tydzień od 14 do 20 kwietnia. A następny tydzień będzie niełatwy i nietypowy pod względem emocjonalnym. 13 mamy pełnię w wadze. Przyniesie ona nam dużo takich sytuacji, które pozwolą nam popatrzeć na rzeczy pod innym kątem i wyświetlą nam problemy, na które wcześniej nie zwracaliśmy uwagi lub które były przed nami tak jakby ukryte. Dodatkowo inne planety będą stali w taki sposób, że będą zaburzali nam przepływ myśli oraz emocji i będą utrudniali nam komunikację z innymi ludźmi. Więc zobaczymy, co podpowiedzą moje karty dla Was na następny tydzień. Wyciągnę pierwszą kartę z talii, którą chyba jeszcze wcześniej nie używałam podczas nagrywania na moim YouTube kanale i chyba będzie to pierwszy raz. Mam nadzieję, że ona Wam bardzo się spodoba. Ma ciekawe i dosyć nietypowe ilustracje. I zobaczymy, co ona nam podpowie, jaką będziecie mieli przywódczy temat, główną energię następnego tygodnia. Och! Na co trzeba będzie zwrócić uwagę. Tak. Skorpiony. <laughs> Rycerz monet. A rycerz monet to jest karta bardzo szybkich wydarzeń. To jest karta, kiedy my działamy szybko i odważnie, ponieważ cel już był postawiony wcześniej. I my idziemy do tego celu, nie patrząc na koszty, nie patrząc na innych, nie patrząc na nic tak naprawdę, tylko widzimy swój cel i do niego lecimy. Jednak ta karta podpowiada nam o tym, że właśnie my możemy ponieść zbyt wysokie koszty, jeżeli będziemy tak się śpieszyć. Jednak istotne jest zwracać uwagę, co się dzieje naokoło nas, póki my lecimy do swojego celu. Dodatkowo oczywiście ta karta mówi nam o tym, że Może to coś dać nam jakiś materialny zysk lub chodzi o materialny interes z czymś. I pytanie po prostu, czy te szybkie nasze czyny, czy takie szybkie zachowanie lub szybkie decyzje będą mieli wyniki, które my oczekujemy. Czy jednak wartość tego przyspieszenia, <laughs> to co my tracimy po drodze, przewyższy to, co tak naprawdę dostaniemy pod koniec. I to nam pokażą inne karty. Dostanę drugą, żeby zobaczyć, jakie są jeszcze czynniki zewnętrzne, które mogą wpłynąć, lub na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę, co może nam pomóc, co może stać na przeszkodzie. Tak, patrzymy. O, piękna karta Słońca. Naprawdę ta karta Słońca no już podpowiada nam, że w sumie to jest dobra strategia na następny tydzień dla Was, Skorpiony. I tak naprawdę macie piękny cel, cel, który oświetla całe wasze życie lub kawałek tego konkretnego życia, przynajmniej w następnym tygodniu na pewno. I jedyne, co karta podpowiada nam też i zwraca uwagę, żeby to słońce nas nie oślepiło. A tak ogólnie to karta Słońca to jest spełnienie marzeń. Karta Słońca to jest, kiedy my czujemy się siebie na swoim odpowiednim, własnym, właściwym miejscu lub kiedy my, bardziej to wasza sytuacja, kiedy idziemy właściwą drogę. I jeżeli na przykład wcześniej mieliście jakieś wątpliwości odnośnie czegoś, tak? Jeżeli wcześniej nie wierzyliście może w siebie, traciliście pewność siebie, no to w następnym tygodniu będziecie odzyskiwali to. Będziecie od nowa się czuli pod opieką słońca, będziecie od nowa się grzeli w jakichś tam jego promieniach sukcesu możliwe, tak? Każdym razem słońce to jest super karta. Jeżeli na przykład sytuacja dotyczy sprawy zawodowej, no to w sprawach zawodowych ja bym podpowiedziała tutaj tylko, że trzeba wiedzieć, jakim kierunkiem trzeba lecieć, <laughs> tak, po tym rycerzu. Jaki kierunek trzeba wybrać, żeby ten kierunek, ta droga doprowadziła Was do odpowiedniego celu. Bo jest jedna sprawa szybko działać, dużo robić, tak, i zgarniać po drodze jakieś Jakieś tam rzeczy symbolizujące sukces. I inna sprawa, ten ostateczny punkt, tak? Czy to jest ten właściwy punkt, dokąd doprowadzi Was wybrany kierunek? Nad tym trzeba się zastanowić i na to warto zwrócić uwagę. Wyciągnę jeszcze jedną kartę, która już musi pokazać nam pełny obrazek. Jest to klasyczna talia Waite'a. Może jeszcze da nam jakąś poradę lub zwróci naszą uwagę na coś. Królowa Buław. No to po Królowej Buław wy jesteście bardzo pewni. Jesteście pewni tej wybranej drogi. Jesteście pewni też swojej pozycji. Tutaj po tej karcie już decyzje zostały podjęte już od jakiegoś czasu i tak naprawdę tutaj tylko dopinacie tak naprawdę jakieś tam sprawy. Tak, jeżeli na przykład ta sytuacja dotyczy związku prywatnego, no to w związku prywatnym tutaj co może być, wasza partnerka bądź wasz partner oczywiście, mogą chcieć od was jakichś takich bardziej konkretnych czynów lub konkretnych działań, tak? I tutaj nie ma, jeżeli się pośpieszycie na przykład, tak, żeby coś zrobić lub coś spełnić, jakieś tam zachcianki lub marzenie innej osoby, to nie zapomnijcie o tym, żeby zapytać tą osobę, czy ona tego chce, tak? Bo to, co widzę, że tutaj to, co się dzieje w waszej głowie, jest już zbyt takie wzięte pod 100% gwarancji. Jednak w związku z innej osobą, żeby znajdywać się pod tym słońcem we dwójkę, no to musi być jednak wspólne działanie, tak? Niestety w tych kartach ja widzę, jeżeli to chodzi o związkach, że partnerzy absolutnie są nawet, idą w różnych kierunkach, zwróceni w ogóle w różne strony i jeżeli wy, jakby to też możliwe, że to jest ten koszt, który wy niesiecie lub poniesiecie w następnym tygodniu, a którym później też można pożałować po prostu, że może, nie wiem, może po prostu mieliście jakąś tam okazję lub czas spędzanie z osobą lub z rodziną, a jednak niestety nie wykorzystaliście go, tak? Lub na przykład zrobiliście jakieś plany i te plany Są świetne, ale tylko w waszej głowie <laughs> i wy już wykonujecie, tak jakby przetwarzacie te plany do rzeczywistości i oczekujecie na jakąś pochwałę, a w zamian dostajecie tylko, nie wiem, jakiś poziom nieporozumienia od innej osoby z tego powodu, że po prostu ona nie podejmowała żadnej decyzji, tak, odnośnie tego, co będziecie robili dalej. Zobaczę jeszcze jedną kartę. Zazwyczaj dostaję tutaj kartę porady, jednak nie tym razem, ponieważ następny tydzień będzie dość spięty i właśnie dużo będzie napiętych sytuacji. Zobaczymy, jak będziecie się czuli emocjonalnie wewnętrznie. I tutaj mamy dziesiątkę buław. Dziesiątka buław pokazuje nam, że wy chcecie trochę zejść z dystansu i potrzebujecie odpoczynku. Już tak długo tak jakby niesiecie ten ciężar, tak długo się staracie, możliwe, że wam się wydaje, że ta pozycja pod słońcem już jest stracona lub zagubiona. Możliwe, że już przestaliście rozumieć, czy idziecie we właściwym kierunku i właśnie tak jakby wewnętrznie potrzebujecie popatrzeć na to trochę z perspektywy lub nawet, żeby ktoś inny popatrzył na to z innej perspektywy i wam o tym powiedział, tak? Dodatkowo jakby tutaj bezpośrednio może to symbolizować jakiś odpoczynek, odpoczynek też rodzinny lub też jakby fajnie po tej karcie też dać sobie, w ogóle zdać sobie sprawę, że nie zawsze ciągłe tak jakby robienie czegoś tego samego lub nawet może i coś nowego, ale każdym razem takie ciągłe, bez końca powtarzające się jakiś czyn lub ruch nie przeprowadzi nas do tego, co jest dla nas ważne i co chcemy osiągnąć. Bo żeby stać jednak, też jeszcze jest jedna sprawa istotna. My możemy dojść do tej pozycji pod słońcem, ale czy my potrafimy długo w niej tam się znajdowywać? Żeby przebywać ciągle pod słońcem, my musimy mieć też jakąś obronę, tak? My musimy wiedzieć, jak tam się znajdywać. I tutaj po tych kartach ja widzę, że wy jeszcze jesteście nie na właściwej drodze odnośnie tego. I zamiast tego możliwe, że zamiast tego, żeby tak na szybko działać, na szybko podejmować ciągle jakieś ruchy, które do niczego nie doprowadzają, bardzo możliwe, że tutaj trzeba się doradzić lub się rozejrzeć na spokojnie i na spokojnie też przeanalizować sobie, tak, bo królowa buław jest taka bardzo racjonalna, analityczna I to karta symbolizuje właśnie taki brak pośpiechu z kolei. Tak, brak pośpiechu i taką głębszą analizę sytuacji. Więc zdecydowanie życzę Wam odpoczynku, podczas którego będziecie sobie dali radę przeanalizować obecną sytuację. Wszystkiego najlepszego.